No witam, witam! Kolejny odcinek! <clears throat> Devil May Cry 4 Special Edition. Co daje Special Edition? Nieważne. Nie w tej serii. Tutaj podstawkę przechodzimy. No i dobrze. W ostatnim odcinku rozjebałem znowu tego chłopa. Nie wiem, jak on się nazywa. Belial chyba? Tak, chyba tak się nazywa. No dostaliśmy z niego broń Lucyfera. No i chyba go właśnie wymaksowałem w tym <laughs> momencie. No, nie mam takich dużo upgrade'ów generalnie do broni. No. W zasadzie mam chyba bardzo, no. Bo jedyne, czego nie leveluję, to Royal Guarda. Czemu? Bo nie umiem nim grać. No, jakbyś... No i tyle. Dobrze. Kupię sobie może Speeda. Speed daje... Co daje Speed? Już tłumaczę. Speed daje ci po prostu... Jest poza walką, możesz tego. Chwilę pobiegasz, jesteś szybki po prostu. I tyle w temacie, nie? Szybciej... Szybsza po prostu gra. Szybsza po prostu jest gra. Dobrze. I co robi Lucyfer? Generalnie, jak widzisz, no, takie gówno stawia. Jak zrobimy atak jak tego do przodu, to robi coś takiego, nie? Może maksymalnie takie 3 fale mieć. I jak zrobię atak, jak chcę powiększyć, czekaj. Raz, dwa, trzy, to od razu to wszystko wybucha. Czaisz? Czaj, dobra, nie? Swordmasterem mogę też takie rzeczy robić. Czekaj, bo nie chcę tego. O takie. To są mam te. Dobra, generalnie bardzo to jest broń, która ma dużo bardzo głębi, jest ciężka do opanowania i jest kurwa dojebana w chuj. Imo, taki kurwa zasób słów mam bardzo fajny. Świetna broń, naprawdę. No i co? Idziemy dalej, nie? Już jesteśmy bardzo blisko fortuny. Więc no, dzieli nas tylko parę starć jeszcze. Ta misja chyba nie będę miał żadnej walki z bossem, jeśli pamiętam. O, i tak to działa. Jeszcze was tutaj... Jak mówiłem, ta broń jest ciężka do ogarnięcia. Pa. I robisz tak i tak. I możesz, no. No, bardzo fajna broń. Bardzo fajnie się nią gra. Pyk, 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 pyk.
I generalnie ta broń jest no bardzo bronią, która ma najwięcej użytku. Może nie, że użytku ma najwięcej. No. Też wymaga troszkę umiejętności. O, wow! Sorry. O Jezus, przepraszam. No. Duży ma to bo broń potencjał, jeśli chodzi o tego. Ma wysoki ten sufit umiejętności. Nie? Sufit, właśnie ta gra Devil May Cry, generalnie gry Character Action właśnie tym się cechują, że mają bardzo wysoki ten jak skill expression and high skill ceiling, tak to się mówi po angielsku. Skill expression, czyli ekspresja umiejętności, nie? Czyli według mnie to znaczy po prostu, że pokazuje, łatwo jest po prostu tego, jest wielka różnica między tym, jak wygląda ktoś, jak wygląda gra kogoś, kto tą grę już bardzo ogarnia, nie jest bardzo dobry w tą grę, i kogoś, kto jest nobkiem totalnym, nie? To jest bardzo duża różnica po prostu wtedy. I to jest wtedy wysoka ten skill expression, chyba, tak to mniej więcej rozumiem. Na skill ceiling, czyli to jak bardzo dużo jest do masterowania, dobra. Generalnie ta broń chyba, ten Lucyfer bardzo oddaje na to, tych grę. Jak widzicie, mogę ich bardzo łatwo niszczyć. Pyk. Sorry, że nic się nie odzywam. Wypada się troszkę skupić.
Dobra, zabiłem. I tak, jeśli tego, generalnie taka, no może nie ciekawostka, tylko coś, co raczej ogarnia większość ludzi. Może nie, dobra, tutaj po prostu nie ma tych już Blue Orbów. Myślałem, że będzie chociaż ten Red Orb, ale też się myliłem. No i co? Może się myliłem z tym, że walki z bossem nie będzie, ale no cóż. Jo. I masz trochę orbów, 20 koła, to będę mógł sobie kupić ten. Purple Orba będę mógł sobie kupić. No. I tu jest chyba jedyna nowa lokacja, jakiej gram jako Dante. Którą widzieliśmy jako Nero. Widzicie tam? To niebieskie? To właśnie tamtego, byliśmy jako Nero. A teraz jesteśmy na ziemi jako Dante. Tam. On dostanie parę serii. Aha. Nie wiem, ta Pandora jest dziwna. Ja tutaj ten mieczyk dostaję po nim. Więc tego. Nie mogę od razu iść w miejsce, gdzie on ten. Gdzie on umarł po prostu. I tyle w temacie. I się...
No, trochę skupienia nigdy nie zaszkodziło mi. A nawet pomogło. No pyk, nie żyje. Idzie to spada, jak to spadnie mi na łeb, to umrę. Znaczy nie umrę, ale dostanę bardzo dużo, ostro po dupie dostanę. Dlatego... No, nie polecam, nie polecam, dobra. Czemu to jest tyle wrót? Tyle wrót. To jest, ale jest tylko jedno prawdziwe wrota, tylko jedne są. No i mamy ładne miasteczko, do którego nie możemy wejść. Znaczy uliczkę. I chyba... Nie, jeszcze nie. No to jeszcze będzie jedna walka. O, jeszcze tu będzie walka i chyba będzie jednak boss. Jebłem się w obliczeniach dzisiaj. I chyba jest... Ej, to jest 18 misja? Nie. Nie, to chyba wiem już. A! Ha. No. Wpadł w pułapkę. Ała! Ała!
A jeszcze ta kurwa jebana. Lubię tego Lucyfera bardzo. Dobra, i za jednym razem go zajebałem, nie? Dobra, może nie za jednym, a za drugim. I tu będzie jeszcze ktoś? Nie. No i gites. Bardzo łatwa robota. Może nie bardzo łatwa, tylko robota. Idziemy do następnej lokacji, jaką jest kościół. I tutaj mamy wejście do kościoła, czyli coś, czego nie widzieliśmy w poprzedniej wizycie jako Nero. Nero! Elo, elo. To jest Nero, Nero. I kupiłem Purple Orba. Czemu nie kupuję Gold Orbów? Raz się wyjebałem w tym playthrough, raz tylko. I mógłbym go użyć technicznie, ale po co? Po co ja mam tego się może nie kompromitować, tylko po co mam pokazać, że jestem słaby totalnie, że muszę Gold Orbu używać. Nie wiem.
It was my assumption that those demons would prove far inferior in the face of your tactics.
You summon and kill. Summon and kill. I fail to see the logic here. Is Senate the price to pay for power?
Humans. They are but stubborn and foolish. It takes a journey to hell for them to accept and praise Their god. A fact that tickles Irony's judgment.
Ha! And your judgments interest me not. For I am here to reclaim what is rightfully mine.
That is what you seek! And that is why I wait in your path!
You will fumble your opposition of my quest. Though I encourage for an opportunity to battle a being of such grand illusion as you is a sweet fortune.
Dobra, lecimy! A! A, to kurwa jebana. Pyk, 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 pyk.
No giniesz? Giniesz, essa.
How can there be such a difference between us?
How?
You surrendered your humanity. It's that simple.
But you are not human. So why am I inferior?
You assume humans are weak. Okay, yeah, their bodies lack the physical ability of a demon. But humans possess something that demons don't.
What? What is it that demons lack? Please, for the sake of my research, please tell me. No, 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 oh, no, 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 no.
If you're gonna continue your research in the next world,
No, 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 no.
do your homework first.
No ale kulka w łeb, widzicie to?
And the rest is silence.
No. Więc udało się. Teraz się bałem, że znowu zginę, ale się udało. I generalnie, no co, to by było na tyle z tej misji. Idziemy po to co nasze, czyli Yamato.
No. Udało się. Bez większych problemów zdobyliśmy tą brońkę, no i git. Za styl mam A i chyba dobrą ocenę będę miał. A jak Aleksandra. A jak Anastazja. A jak Ancymony. Nie wiem, dużo jest. Dobra. I to było na tyle w tym odcinku. I co? W następnym będzie co? Nie wiadomo, co będzie. Będzie co będzie. I tyle. A w ogóle zapomniałem powiedzieć o historii z pendrive'em. To powiem w następnym odcinku. No, to było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Nara. Nara, zicho, zicho.